Sposobów na dominację trybu Tower PvP na szefy.pl jest naprawdę masa. Ja dzisiaj za cel obrałem sobie wbicie następnej dywizji, którą zdobywa się za fragi, czyli Diamentu 3. A ja już nie przedłużam, miłego oglądania. Okej, kochani, także witam was bardzo serdecznie w Minecrafcie już, rzecz jasna. No i słuchajcie, na trybie Tower PvP. Dzisiaj będziemy wbijać Diamenta trójkę. Mam obecnie fragów 1721. Brakuje mi dokładnie 29 fragów do tego, by wbić kolejną dywizję. Mam diament 2, także dzisiaj postaram się to zrobić. Lecę sobie arenka solo. No i słuchajcie, no muszę zrobić 29 fragów. To się wydaje proste, natomiast wcale może takie nie być. Nagrywam to jak jest bardzo rano, więc też nie wiem w sumie, czy na przykład pozostali, czy będzie tylu graczy po prostu pozostałych. No niby, a tutaj już jeden chyba prawie zdedał. Natomiast, no diament dwójka to już jest dobra dywizja. Dywizje działają właśnie na podstawie fragów, także jak czym macie więcej fragów, tym macie większą dywizję. O, zobaczcie, ziomek ma tutaj brąz 1, a tutaj na arence ogólnie, o, jest kukurydza, on ma złoto 1, także też jest nawet dobra dywizja. Generalnie jest ziomek jeden, chyba taki, generalnie jednego takiego widziałem, który ma, ale mnie wędką ograł, jak totalnego bambika. PD, dobra, lecę kolejna arena, ale człowieku, co to było w ogóle? I oni tak mnie porobili teraz. No i czekajcie, może, nie no, postawił blok, kurde. Wiecie, co jest najgorsze, że jest, dostał, tak! Ale zabił go Husk, no ale dobra. Kurde, dobrze byłoby i tak fraga z niego no i szkoda, że z niego fraga nie zdobyłem, to jest najgorsze, że go zrzuciłem, ale fraga z niego nie mam. W ogóle zastanawiacie się pewnie, skąd dostaję cały czas koksa. Mam taką klasę, bo u nas na Tower PvP da się odblokowywać klasy za monety, tak jak gracie czy coś, to... Dobra, mamy pierwszego fraga dzisiaj, w dzisiejszym odcinku. Tu sobie dirta zbierzemy, zdecydowanie będziemy mieli więcej matsów, to zawsze na plus moim zdaniem. Dobra, let's go. Dobra, lecimy na tego. Dobra, jest ten ziomal. W ogóle we dwóch, on chyba na mnie zeskoczy. W sensie ja bym tak zrobił, ja bym na siebie zeskoczył. Ja bym na siebie zeskoczył, także ja na jego miejscu bym tak zrobił. On chyba w ogóle, nie wiem, czy on ogarnie coś? No, tak, mogę go hitnąć. Jest, rzuciłem go! Na dole jeden ziutek został, co jest? Dobra, jednego zrzuciłem, ale ten na dole jeszcze jest, patrzcie to. Ja nie widziałem, że tam na dole jakiś chłop jest. Starczy mi chyba, dobra, pyk, pyk, pyk. Dobra, mam trochę bloków. No, moim zadaniem teraz jest jak najszybsze zejście na dół do niego. Mam pół HP, ale nie boję się o to, ponieważ mam koksa, słuchajcie, także jak ja sobie opędzluję koksika, to zobaczcie, nie? Mogę sobie tak naprawdę spadać i spadać tutaj, także nawet się nie bać zbytnio o HP. On ma mieczyk, ale ma bardzo mało HP, także Chyba go zabiję, ma pół serduszka. Udało się. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Niedobre nowinki. O, może? Nie, no nie. Nie zabiję go stąd. Lecę cały czas do góry jakby. Chodzi o to, żeby wiesz... Tak, żeby go zrzucić! Właśnie o to chodziło. Zarąbiście. Dobra, mamy kolejnego fraga, słuchajcie. Kolejny frag na moim koncie. O to właśnie chodziło. Że tak powiem, wymuskany frag. Wymuskany frag tutaj. Dobra, został mi Miłosz chyba tylko. A nie, tam na dole jest jeszcze jakiś Steve'ek. Dobra, ej, no to w sumie git, imo. Dwa fragi jeszcze może się uda zdobyć. On ma sikierkę. Ja damn, niedobrze. Dobra, i dedzik. Zarąbiście, dobrze się udało. Tylko teraz tak, no jestem na koksie, przydałoby się zejść sprawnie do tamtego gościa, żeby jeszcze tego koksa wykorzystać trochę. On jest chyba tam na dole, a nie, on wchodzi na górę. Co? No nie, i będę musiał... No ja nie, bez sensu tam chyba, on chyba, a nie, buduje takie schodki. Teraz zaczął dopiero tak wchodzić na górę. W ten sposób się przebuduje. On teraz sobie postawił netherite nad główką. Ale nie, no chyba tak zrobię po prostu, że wiecie, przebuduję się teraz do niego. Postawił Sendermana. O, mam weba, ej. Czyli gra bardzo safe ogólnie. Dostałem sikierkę, dobra. Mam broń. Brakuje tylko z paru, paru matsów i jestem już praktycznie nad nim. Dobra, próbuję. Imo... Dobra, doskoczyłem. Dobra. Let's go. No i super. No i wygrana gra, kolejna wygrana, jakby na wygrane nie patrzymy, ale ważne, że wpadły trzy fragi, także super. Lecimy, kolejna giera, nie? Kurczę, kurczę. Ja cię... Ale zrąbałem, już bym go zabił tak szczerze, nie? Ej, ten od pleców co na mnie idzie. Dobra, nara. Ten zdedał. O, nie, nie, nie. Co? Jak zagrał agresywnie. Ej, totalnie bym się nie spodziewał, że on tak agresywnie umie zagrać. Co jest? Dobra, udało się. Ja też zagrałem lekko agresywniej, ale dobra, dwa fragi na moim tutaj koncie, także zarąbiście. Trochę się boję tego jeża nade mną, bo jest bardzo wysoko, nie? Zawsze ci ludzie, którzy mają high ground, mają lepiej, bo mogą po prostu na ciebie zeskoczyć i cię zrzucić, także tego bym chciał uniknąć, ale ja też szybko tutaj do niego się podbuduję. On postawił teraz loga drewna, zamiast go przerobić. O, widzę, że chyba się skapnął. Dobra. Dobra, nara. Chłop zdedał, zdedał, bardzo ładnie, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Dobra, ej, szczerze, jest win, jest win, jest win, jest win, jest win, jest win. Jest win. Jeżeli mi się to uda, to dobra, udało się. Jest win, słuchajcie. Będzie win, będzie win. Patrz. Dostał magmą. Dobra, dostał! Ale ma elytrę. Kurde. Może zdeda, ale dobra, on miał też mieczyk, więc to było takie kurde trochę sus, ale dobra, próbuję robić watera, byście mnie chyba zjedli, jakbym nie spróbował zrobić watera chociaż, więc próbuję zrobić watera. Zobaczymy, czy wyjdzie mi water, próbuję. Dobra, water wyszedł, fajnie, siadło. Zostaliśmy we dwóch, tutaj ten ziomal wchodzi, z tego co widzę. Ja mam wiaderko z wodą, więc będzie na totalnym chillu się dało tutaj do niego wejść.
Oj, on ma sikierkę, on ma sikierkę, a ja mam koksa, więc sobie zjem po prostu koksika i lecę na niego. Nie ma co tutaj zgrywać bohatera. No i ładnie. No i wygrana gierka. Co on zrobił? Jak on to zrobił? Co on postawił? On postawił jakiegoś... Co? Co on zrobił? Wytyfy. Let's go, dobra, ważne, że się udało go zabić. Nie wiem, co on zrobił, stary, że on ten... Zniszczyłem mu bloczek? Nie wiem jak to się wydarzyło, no ale dobra. Dobra, let's go. Książka na start, enchantowana. No to super, super przedmiot. W ogóle nie, mi nieprzydatny teraz. A, jeszcze źle postawiłem blok, no nie. Iron Axe, dobra, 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 jest dobrze. Mam taką dobrą broń, ale źle postawiłem bloczek, najgorzej. Dobra, git, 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 git. Dobra, on zrzucił tego ziutka. On ma netherite'owy miecz chyba w ogóle. Ajajaj, niedobrze. Netherite mieczyk. Uuu, jeszcze drzwi. Dobra, zniszczyłem mu drzwi. Nie. Nie, magma, o Jezu, ale jakbym dostał od magmy chociaż hita, to bym miał lipę już, nie? Dobra, muszę się cofnąć, bo on będzie tutaj ten. Dobra, nara, udało się. Udało się go pokonać, zarąbiście. Ej, oni się teamują! O nie, dobra, ale macie dojazd, chłopaki, nie? Nie ma takiego grania, nie? Co to jest w ogóle? Small PP players. Nie, chłopaki, ale macie zaraz dojazd. No ładnie, za takie coś jest ban. Za teamowanie się. No ładnie, ładnie. Dobra, no chociaż będę miał dwa fragi może z nich. Na to liczę najbardziej. Dobra. Oni budują jakiś skybase? Co oni robią w sumie? To są jakieś bobasy. O, to są jakieś bobasy, patrz to. Dobra, człowieku, na luzie, jeszcze dwa fragi zgarnąłem, zarąbiście. Dobra, to jest dobra ręka ogólnie, to jest bardzo dobra ręka. Naprawdę, to jest genialna arena. Tak dobrze idzie. Umiejętności. Dobra, bach, bach, bach. Dobra, i do góry. Czy ja mogę dostać jakiś... <gasps> Dobra, fajnie. Dobra, ja chciałem dostać jakiś kurde bloczek, a tu... Ty, Warden go zabije. Dobra, jego to zabije Warden, nie? Nie wiem, czy jest sens do niego teraz złazić, jak i tak go Warden zaraz dupnie. Ty, no dupnął go Warden, wygrałem. Ile mam fragów? Ty, no 4 fragi zostały. O! Chłop se zdedał. Za wysoko, nie można z takich łódek, za wysoko, stary. Musisz wysiąść przed, pamiętaj. Dobra, jest, let's go Karol. Dobra, próbujemy w tego Karola. 4 fragi. I muszę, no dobra, muszę zdobyć 4 fragi na tej arenie. Dobra, bach. On po prostu ani razu mnie nie trafił. Dobra, nara, bach. Bach, dobra, dobra, lecę na tego Milosza. Dobra, dojeżdżamy go, tylko muszę, o, dobra, musiałem dobrze kliknąć w bloczek. Dobra, bach, jest giga git ogólnie. No i się zrzuciliśmy obydwaj. Dwa ostatnie fragi, słuchajcie, ostatnie dwa fragi, nie? Ej, zajęło mi to prawie godzinę, żeby to zrobić, czajcie to? Nie, no niesamowite. Dałoby się na pewno szybciej, ale prawie godzinę zajęło, nie? Okej, woda. On sobie zlatuje w wodzie. Dobra, on już zdedał chyba, nie? Za szybko zlatuje. A nie, patrz, we dwóch są. Dobra, proszę.
Proszę. No muszę. On ma elytrę. Dobra, muszę. Proszę, jakakolwiek broń, nie? Już ich jest trzech. Tak. Tak. Nie, spadłem, ale on też spadł. No nie, jeden frag mi został. Jeden frag. Wystarczy, że się po prostu na niego rzucę, człowieku. Nawet ja też mogę spać, nieważne. On może spać, ja mogę spać, wyrąbane, nie? Ja po prostu się na niego rzucam, człowieku, jest koniec, nie? Koniec, koniec challenge'u. O, no nawet nie spadłem, ale git. <laughs> Ważne, że on spadł. No oni się zrzucili.
So we ain't really never had no old money.
Uuu. W locie, finezyjny frag. Uwaga, 751 i jest diament 3! Let's go, mamy to. Także dziękuję za oglądanie, zostaw suba, lajka, jak chcesz więcej. Bicek dla ciebie. Mamy to, diament 3.